Dzisiejszego turnieju. Aha, bo tu zła osoba była. A różowy misie to jest Bulban. No, bardzo dobrze to robili, trzeba przyznać. No i mamy finał, wielki finał. Tutaj mamy best of five, czyli do trzech zwycięstw jednej z drużyn, więc może to chwilę potrwać. Miejmy nadzieję, że mecz będzie wyrównany. Czyli różowe misie, można powiedzieć, taki troszeczkę czarny koń tych zawodów. No i Rivenhell z Animagicalem, Wombo Combo, które jak widać się sprawdza. To combo jest bardzo mocne, ale czy sprawdzi się przeciwko Bulbanowi i Glemtowi? Przeciwko Glemtowi, który ma, pamiętam, ja przypominam, Kokon, który ma wiele fajnych cooldownów, które mogą w razie czego ich uratować. Jeżeli przetrwają te właśnie Wombo Combo, będą mogli, no tutaj będą mogli zaszaleć troszkę i pokazać, kto tu rządzi. Zobaczmy, oczywiście mają jakieś tutaj dzikie, dziwne mounty, które mi się w ogóle nie podobają. Nie będę się na ten mount nazywa. No nieważne. No, będą chcieli pokazać się z jak najlepszej strony. Obydwie drużyny, to jest wielki finał, tutaj już są naprawdę olbrzymie pieniądze do zdobycia, tysiące golda, więc no jest o co walczyć. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało tym razem ze strony Bulbana, który tutaj będzie z tej strony nacierał, jak będzie między tymi dwoma DPS-ami krążył, ale nie, tutaj znowu będzie Glemt głównym celem i znowu trzeba uważać na te wombo combo, które robi bardzo dobre switche, kiedy Glemt będzie odpalał swoje cooldowny i uciekał, znowu będą się switchowali prawdopodobnie na Bulbana, nie, ciągle siedzą na Glemcie. Zobaczmy tutaj, no Animagical też jest bardzo mocno bijany przez Bulbana. Bulban też potrafi zburstować. W międzyczasie Glemt jest w poważnych tarapatach, już nie ma kokonu, który chciałem powiedzieć nie ma, właśnie wykorzystał go. No więc sytuacja się troszkę odwraca, no i Glemt jest w stanie się doleczyć, a z drugiej strony będzie bity w tym momencie Bulban, który tutaj bije się z Rivenhellem, no i chciałby dobiec do Animagicala, żeby go wykończyć. Uj, bardzo mało HP ma. Tutaj Glemt będzie musiał zrobić co tylko może, żeby go uratować. A w międzyczasie być może Bulban zabija Animagicala i wtedy na pewno udałoby się przechylić szalę zwycięstwa na ich stronę, ale Glemt umiera, nie był w stanie przetrzymać tych obrażeń, no i teraz Bulban zostaje sam na Animagicala i Rivenhella zostaje sam na Szamana i Death Knighta. Troszkę zabrakło, gdyby udało się wcześniej zabić. Wow, jeszcze mamy Deada tutaj, więc wcale nie jest tak jeden na jednego. No oczywiście Bulban miał HP, ale jeszcze pokazał, że w razie czego ma pazur i potrafi nim uderzyć. Zobaczmy tutaj, milion obrażeń zrobił Bulban, 1 100 000 Animagical, Rivenhell 1 500 000, więc Glemt no teraz naprawdę musiał swoje umiejętności poddać najwyższej próbie, bo <laughs> te obrażenia są już naprawdę olbrzymie tutaj. Switche, bardzo fajne switche, naprawdę to się przyjemnie ogląda. No tutaj już widzicie, to nie jest spacerek dla żadnej z drużyn. Mamy bardzo wyrównany poziom. To jest wielki finał, więc wszystko może się wydarzyć. Dobra, rozpoczynamy kolejne starcie.
Ktoś zdeklinował, nie wiem, czy tam jest jakiś problem. Czy coś, jakaś przerwa?
Wszystkich zbili do zera.
Siema, coś, jakaś przerwa? Bo ktoś zdeklinował.
Nie, u nas akcept.
Nie, nie.
Kto zdeklinował was?
Też? Ja.
Już jestem.
Już jesteś Klemt? Dobra, to my
Tak.
A, dobra, spoko.
chyba gotowi już.
Jakby przerwę, to whispuj mi od razu, nie? To...
W trakcie walki, człowieku.
Co się stało w ogóle?
Telefon.
Telefon.
A, mamy telefon, który <laughs> być może zadecydował o zwycięstwie lub przegranej, no zobaczymy. Tak, to się dokładnie zgadza to, co pisze Romper teraz na czacie, tak jak mówiłem wcześniej. W setupie przy dwóch DPS-ach nie można się pomylić. Jeżeli się popełni błąd, nie ma się potem jak go naprawić. Tak, nie ma się tego heala, żeby w razie czego wyciągnąć, jeżeli coś się, nie wiem, źle stimingowało, jakiś cooldown czy coś. Po prostu no, nie ma możliwości uratowania się, więc no, trzeba bardzo uważać, tak? To musi być taka, wiecie, chirurgiczna precyzja, taka egzekucja, która jest po prostu wycelowana w odpowiedni target, w odpowiednim momencie ewentualnie switch, wykończenie, wszystko posprzątane, wracamy do domu. Nie można tutaj bawić się w jakieś cudowanie, nie wiadomo czego robienie, błędy i tak dalej. No i oczywiście stany paladynów są denerwujące, Bulban ma ciągle tego swojego stana, no ale tutaj pamiętajmy, Rivenhell, Animagical i Death Knight i Shaman mają bardzo dużo do dyspozycji bardzo ciekawych cooldownów, również mają CC, mają bardzo fajne cooldowny defensywne, więc no mogą, mówię, bardzo fajnie kogoś wykluczyć na chwilę z walki, no i pokazać, co potrafią, na kogo teraz, tym razem wjeżdżają. Tutaj zobaczymy, czy będzie wykorzystanie tego ukształtowania terenu. Animagical jest bardzo mocno obijany przez Bulbana. Może teraz sytuacja się troszkę odwróci. Tutaj z tej strony Bulban jest bardzo mocno bity, będzie musiał go Glemt ratować. Połowa HP, no i Animagical też również troszkę się leczy oczywiście. Nie jest tak, że DPS się przecież w ogóle nie leczy, jakiś tam heal jest. No i teraz w kokon jest na Bulbana, natomiast Glemt zostaje praktycznie bez niczego. Mamy tutaj Hand of Protection w ostatniej chwili. No i teraz musisz się, Glemt, szybko uratować, bo inaczej będziesz po prostu, no, umierał. No Bulban jest w tym momencie również bardzo mocno oklepywany. Ciągle ma na sobie dwóch DPS-ów, ale Glemt ma chwilę oddechu, może go doleczyć. Nie udało się to, po prostu nie był w stanie tego Glemt przeleczyć. No i Wombo Combo wygrywa prawdopodobnie kolejne starcie. Przypominam, że wcześniej Różowe Misie wygrały z Wombo Combo 2-0. Tutaj źle pokazuję, ale jest 2-0 dla Wombo Combo. I to jest, tak jak mówiłem, do 5, więc jeszcze mamy jeden mecz, znaczy jeden minimum, jedną walkę. Ale to jest o tyle ciekawe, że wcześniej właśnie Różowe Misie wygrały. Więc mówię, wyciągnęli wnioski ze swojej przegranej. Tu będzie 2, tutaj 0.
Jedziemy z kolejnym. No teraz no, na pewno Bulban i Glemt, czyli Paladyn i Monk muszą przemyśleć swoją taktykę, muszą coś tutaj zgrać, ponieważ z tamtej strony combo wychodzi naprawdę perfekcyjnie. Trzeba przyznać, aż przyjemnie się to ogląda, co tutaj się dzieje, jeżeli chodzi o damage i czas, w jakim ten damage jest zadawany. Tutaj sekundy decydują o zwycięstwie, chwila nieuwagi i już ktoś umiera, już mamy trupa na podłodze. No więc tutaj nie ma żartów, to jest zabawa dla dorosłych chłopców i tutaj takich właśnie mamy na arenie, którzy nie wiedzą, co to litość, nie wiedzą, co to darowanie przeciwnikowi jakiegokolwiek błędu. Oni wykorzystają każdy błąd, oni z premedytacją po prostu wykończą każdego, kto stanie na ich drodze. Tutaj Glemt, tym razem drużyna różowych misiów zaczyna na wielbłądach. Może te wielbłądy przyniosą im szczęście. Tak, wcześniej mieliśmy takie starcia, gdzie ktoś tam próbował się chować, coś unikać. Tutaj nie ma czegoś takiego, nie mamy tchórzostwa, nie mamy chowania się, nie mamy uciekania. Mamy tutaj po prostu krew, pot i łzy, tak? Ciągle, ciągle coś się dzieje, ciągle jest szczęk mieczy, ciągle są uderzenia, wyprowadzane ciosy. No i zobaczcie, znowu oni pędzą na siebie na złamanie karku, po prostu nie darują, nie mogą sobie na to pozwolić. Bulban i Glemt nie mogą przegrać, ponieważ no, finał wymknie im się po prostu z rąk, natomiast Rivenhell i Animagical nie chcą przegrać tego spotkania, chcą tutaj pokazać, że poprzednie starcie tych drużyn było tylko pechem, przypadkiem, ta ich przegrana nie powinna była się wydarzyć, natomiast Glemt tutaj już jest zmuszony użyć kokonu. No i teraz pytanie jest, czy Bulban będzie w stanie w którymś z tych spotkań no wykończyć Animagicala. Jeżeli to zrobi, mecz będzie należał do nich. No i Animagical 30%, 33%, no tutaj Bulban bardzo ostro się na nim pali. Animagical jest w poważnych tarapatach, 15%, 20, 13, 12, 10, 9. No i ciągle Glemt, tak udaje się. Zobaczcie, tu mamy comeback, no i teraz jeżeli Glemt chwilkę przetrzyma te obrażenia Rivenhella, to już prawdopodobnie różowe misie będą miały zabezpieczone zwycięstwo. No i zobaczcie, mamy piękny scenariusz tego finałowego meczu 2-1. Nie ma tak łatwo, powiedziały różowe misie. Hisie, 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 haha, <laughs> różowe misie i grają dalej. Chciałem coś zarymować, ale to jest tak po prostu głupia <laughs> nazwa, że okej. Mamy 2-1, proszę Państwa. Nie ma tak łatwo. I tak jak mówiłem, tu się wszystko jeszcze może wydarzyć. Tak jest. Comeback is real. No to jedziemy. O, mamy piękne... Tak, Monk, trzeba przyznać, tam się bardzo, ale to bardzo spiął po prostu. Może Glemt w końcu wyłączył tego Hearthstone'a i zaczął grać tak, jak powinien wcześniej. No i udało się przytrzymać. Natomiast Animagical z Rivenhellem, pamiętajmy, oni są zdeterminowani. Oni chcą pokazać, że są tutaj najlepsi.
Że mają damage, mają wszystko to, co trzeba, żeby wygrać. No i dwa poprzednie starcia wygrali. Teraz wystarczy im jedno i jest zwycięstwo, natomiast ciągle to różowe misie mają nóż na gardle, to oni muszą się bardziej postarać tutaj. Muszą no, zrobić wszystko, co jest tylko możliwe, żeby nie przegrać. Nie mogą sobie pozwolić na żaden najmniejszy nawet błąd. Każdy błąd Rivenhell z Animagicalem wykorzystają, jak pokazali to wcześniej. Oni są w stanie z najmniejszego błędu przeciwnika, jakiejś małej po prostu małego potknięcia, no zrobić katastrofę dla przeciwników. No i teraz pytanie jest, czy Bulban i Glemt zdają sobie z tego sprawę, no i na ile Animagical i Rivenhell są zdeterminowani, żeby dzisiaj wygrać, żeby zgarnąć te grube tysiące golda, te złoto, które będą mogli potem się oblać. O, zaczynamy już starcie w takim razie. No i znowu zaczyna się od ataku na Glemta, czyli na healera, który znowu jak w cyrku sobie tutaj się turla, toczy, no i ucieka sobie po prostu, gra na czas, używa kokon, teraz nie ryzykuje, nie czeka do ostatniej chwili, no i Bulban obija to Rivenhella, to Animagicala, czy on się przerzucił tym razem na Death Knighta? Nie, obija znowu Szamana, Szamana zabić jest troszkę łatwiej, no i tutaj Bulban jest troszkę również w tarapatach. Będzie musiał bardzo mocno przyłożyć Animagicalowi, zobaczcie, 19%, 20%, jeżeli przetrzymają znowu to, no Animagical będzie w poważnych tarapatach, nie żyje. Jak to szybko się dzieje, zobaczcie, co ten Bulban wyprawia. On jest sam jeden DPS-em i tak udało mu się bardzo szybko zburstować. Oczywiście dostaje te heale, które są olbrzymie, dostaje cooldowny, no ale trzeba przyznać, bardzo szybko to poszło. No i teraz, no, sytuacja jest, powiedziałbym, jak w najlepszym filmie. Mamy tutaj piękny scenariusz, kiedy będziemy mieli 2-2, kiedy jeden konkretnie mecz, kiedy jedno starcie na arenie będzie decydowało o zwycięstwie. No Bulban, zobaczcie, zrobił 1 500 000, Rivenhell 1 600 000, tylko Rivenhell, chciałem powiedzieć, że dłużej żył, nie, no w sumie tyle podobnie. No Animagical dużo nie mógł bić, on był tak przytłoczony, że musiał przez pewien czas po prostu uciekać. Mamy tak, walkę o wszystko, to jest wszystko albo nic, wieczna chwała i gloria, albo zapomnienie, no i niestety pozostanie w tych kanałach w Dalaranie. Piękne mecze, piękny scenariusz, nie mogło być lepszego zwieńczenia tego wieczoru. Zaczynamy finałową arenę, finałowe starcie. Jakbym miał fanfary, to bym teraz je właśnie puścił. No, muszę przyznać tutaj, tak, wszystko naprawdę bardzo ładnie wygląda. Znowu mamy kanały. Czy to, że ta mapa była przed chwilą, zadziała na korzyść różowych misiów? A może wręcz przeciwnie, może Wombo Combo wiedzą, że coś z tych ich kombem ostatnio nie zatrybiło. Te switche nie były tak dobre jak wcześniej, ale tutaj nie można powiedzieć, kto wygra. Tutaj nie można nawet przewidywać jakiegokolwiek wyniku. No wygra jedna drużyna albo druga. Ale nie mam pewności, która to będzie. Wszystko może się wydarzyć. Obydwie drużyny pokazały naprawdę najwyższy poziom umiejętności. Tutaj to, co dzieje się dzisiaj w tym meczu, przechodzi nasze najśmielsze oczekiwania. Nikt nie miał pojęcia, że te walki będą tak zażarte.
że będą tak wyrównane i że będzie tak przyjemnie się to oglądało. Zobaczymy sobie to teraz z perspektywy Animaga. A tutaj dlaczego na nim się skupiam? Ponieważ na nim najwięcej się dzieje, jeżeli chodzi o przeciwną drużynę, tak? Bulban i Glemt chcą wyeliminować jego właśnie jako pierwszego. On tutaj powinien próbować znaleźć sposób, tak jak w tych pierwszych dwóch odsłonach tego całego meczu, na przetrwanie tych obrażeń od Bulbana, żeby udało się po prostu zabić Monka. No i pytanie jest, czy teraz sobie z tym poradzą, czy poradzą sobie z zabiciem tego healera, który ciągle no tutaj bardzo, ale to bardzo mi przeszkadza, no i wykorzystuje te swoje cyrkowe sztuczki, kręci się, turla. No i zobaczcie, musiał odpalić kokon, już miał 30% HP niecałe Glemt, jest bardzo mocno przyciśnięty, no ale znowu jest w stanie się odturlać, podleczyć i teraz jest switch na Bulbana, który jest no bardzo mocno bijany, 30%, 90% jest Divine Shield, tutaj mamy bardzo mocne heale od Glemta, no i będzie musiał tutaj Glemt bardzo, bardzo, bardzo uważać, żeby Bulban nie zginął. Animagical również jest w tarapatach, 40% HP, no i jeżeli Animagical na chwilę wycofa się z walki, przeżyje, to będzie zwycięstwo po stronie Wombo Combo, ale niestety Animagical umiera, nie był w stanie po prostu no dłużej wytrzymać. Tutaj jak wiemy, Rivenhell nie jest tak bardzo bity, jest takim drugim celem, który jest no trudniej zabić, jest tym Death Knightem jednak, więc no Animagical jest w tej troszeczkę gorszej sytuacji, gdzie mniej musi bić, a więcej uciekać, więcej się pilnować. No i wychodzi na to, że różowe misie dzisiaj wygrywają. 3-2 dla różowych misiów. Niespodziewane zwycięstwo, drużyna, można powiedzieć, znikąd przychodzi i przegrywali 2-0. Mamy piękny comeback. No po prostu życie pisze najpiękniejsze scenariusze. Mamy naprawdę piękny wieczór, pięknych starć, pięknych aren. No i udało się. Mamy no koniec turnieju. Ja w takim razie idę na górę jeszcze tam do zawodników. No, słuchajcie, muszę przyznać, że naprawdę walki po prostu piękne.
Cześć.
Dziękuję wszystkim w ogóle za udział.